Cześć, siema. Witajcie w kolejnym odcinku z Simsów na moim kanale. Dzisiaj znowu The Sims jeden. Yy, a nic takiego bardziej, <laughs> nie wiem, innego, ponieważ obiecałam wam Pato Simsy z The Sims dwa, ale muszę je znowu odwlec. A to może po prostu z tego powodu, że dalej jestem chora, ponieważ y, odcinek ostatni z The Sims jeden, a ten, który widzicie, widzicie teraz, to po prostu nagrywam z dnia na dzień, więc chyba nie ma cudów, żeby człowiek wyzdrowiał. A dlaczego znowu The Sims jeden? A w sumie dlatego, że nie wiem, nie chcę tak wam się bardzo uzewnętrzniać, ale po prostu mam jakiś taki, nie wiem, ból. Nawet nie ból dupy, a ból duszy. I to jest chyba gorsze. A The Sims jeden pozwala mi wydrzeć mordę. Jeżeli obserwujecie moje, może nie social media, bo trochę to jest za bardzo tak szumnie nazwane, ale to, co tam wrzucam mniej więcej na karcie społeczność na YouTubie, no to no wiecie, że ostatnio nie było zbyt fajnie. Pod koniec października za-, zwłaszcza. Najgorsze jest to, że w sumie dalej jest strasznie chujowo. No i po prostu potrzebuję, potrzebuję wydrzeć mordę. Więc uszanujcie moją decyzję. Nie wchodzimy w szczegóły. Może kiedyś wam to opowiem, a może nie, ponieważ no grubo jest ogólnie. Dlatego The Sims jeden. Dzień dobry. Tak, The Sims jeden. I dzisiaj znowu będę próbowała awansować w tej grze. Eee, już mogę spokojnie drzeć mordę. <laughs> Jak cudownie! Dobrze. Zastosowałam się do waszych pomocnych komentarzy z ostatniego filmiku i mianowicie polecaliście, aby sobie użyć gogle V R zamiast T V-ka. Dobrze, na pewno sobie to wypróbujemy. No i oczywiście trzeba było według waszych opinii wyposażyć się w lepsze łóżko. Także to stare skasowałam i teraz tak jakby sypialnia mojej simki znajduje się na tej e, górnej konfiguracji domu, która nigdy nie była wykorzystywana, także elo, witajcie na kolejnym poziomie tego cudownego domu i w ogóle <gasps> Nadzieja tutaj przyszła, powitaj, ej, może Nadzieja tutaj do nas przyjdzie, Nadziejo, wróć, proszę cię, bo mamy problem. O nie, no już jest wkurzona. No weź, a możemy jakoś ją ponownie ten? Boże, ona żyje, to jest po prostu coś cudownego. Tylko pytanie, czy możemy ponownie ją wziąć do rodziny, please? Ej, a jak ona teraz jest tym bezpańskim psem, jakbyśmy nabiły sobie przyjaciela, to ona będzie też się wliczyła w tą pulę przyjaciół, to byłoby coś nieziemskiego. Ej, siad, mordo. Nie, przywołaj, chodź Nadzieja, pamiętasz mnie Nadzieja, chodź tutaj, chodź, to pochwal. Kurde, co jej się dzieje? Nie, <laughs> oczywiście spanko. Jej, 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 jej.
A może kurde z jakiegoś przyjaciela nowego sobie przygarnąć? No, problem jest taki, że hmm, <laughs> hmm, za bardzo przyjaciół to nie mamy. <laughs> E, cudownie, zawołaj sąsiada. Myślę, że teraz będzie... Nawet może być i Henryk, myślę, rozmawiaj z Henrykiem. Kurde, Henryk, mordo! Mieliśmy sobie pogadać! A to gówno, dupa. No i oczywiście nie awansuje. Aha! No słabo, no Boże. Też jeszcze w komentarzach mi polecaliście, żebym tam poszła do tego abrakadabra całego i że tam można znaleźć jakieś, jakieś składniki na eliksir przyjaźni, ale ja jestem zbyt tępa, ludzie, na tą grę, niestety. Ja nie ogarniam abrakadabrowa, a ja też jestem, ja jestem, powiem wam tak, ja jestem tępa, ale też jestem uparta. I mianowicie moja upartość polega na tym, że ja nie przeczytam jakiegoś tutorialu typu jak zrobić eliksir. Nie, tylko ja... <laughs> Ja będę starała się sama dojść do tego, jak zrobić taki eliksir, nie? I tu jest, kurde, pies pogrzebany, ponieważ... Ponieważ on teraz do pracy nie pójdzie. Dobra, ej, masz dobrą... Ona ma dobrą... Kurde, jak tych przyjaciół nabić, nie? Ona ma e, dobrą wydajność. Te punkty umiejętności chyba raczej też nie będą zbyt bolesne, tylko ci przyjaciele, no... Dobra, wykąp dupę. A jakby tak ją, nie wiem, wymasterować te wszystkie potrzeby i po prostu spróbować na przykład e, pójść na jakąś parcelę publiczną. Ej, rzeczywiście ta rozrywka zapierdziela. I gogle V R były już w dwa tysiące, w dwutysięcznym roku, przepraszam. Niemożliwe. No okej. Dobrze, to co? To niech ona może sobie zje, pójdzie spać. No po prostu staty ma idealne. Pomimo tego, że ma tą energię taką słabą. Ja mam, mam cztery kropki! No niesamowite! Mm. Kurde. Tylko tego teraz przyjaciela zdobyć, nie. To będzie hardcore. Creepy telefon. Tak jakby jej zafundować drugi telefon tutaj. Ją chyba też automatycznie budził. Ej, już nie dzwoni? Ej, dlaczego tylko dzwoni ten stary, a ten nowy nie? <laughs> Co jest? Ja nie wstanie od tego telefonu, nie ma bata, nie? Kurde, tylko ją obudziłam bez sensu. To znaczy wiem, że to no, bo pewnie na sto procent był creepy telefon, ale przypuśćmy, że po prostu jestem ciekawa. Kolejnej wiadomości typu nie wychylaj się za drzwi, bo coś cię pierdolnie. Znaczy może to nie jest tak po prostu wprost powiedziane tam, tylko tak bardziej ładnie, ale wydźwięk jest mniej więcej taki sam. Dobrze, ej, no mamy praktycznie wszystko. Mamy cudowne happy staty. Yy, a co powiedzą, jak dzisiaj nie pójdę do roboty? Ale trzech przyjaciół, o ja pierdolę.
O, ja pierdzielę, jak to w ogóle zdobyć? Mm, dobrze, a może jakbyśmy zaryzykowali coś typu wezwij taksówkę na starówkę czy coś? Co ja tutaj może sobie jeszcze podbić? Nie wiem. Pograj w tego V R. Nie, dobra, potem pójdę do pracy, nie sikaj. Tak. I co? Poczekał ten samochód do pracy i my też, ten? Chyba... Kurde, nie, już pojechał. Ja pierdzielę. Dobrze, ej, kupimy akurat kolejnego kundla. Jak nadzieja nie chce, nadzieja se żyje, to teraz kupujemy sobie dwa psy i w dupie z tą. Dobra, to samice. I tak. Dobrze, nadaj imię. O Boże. Jakie imię nadać psu? Może... Praca? Tak. Ponieważ mierzę w to, żeby y, no, mieć jak najlepszą pracę, to teraz samiec. I może sobie wezmę... Nie, ten mi się źle kojarzy. Mm. Dobra, może takiego? Tak! Y, to będzie, jak, jak jest praca. U, i przyjaciel, tak. Oni będą mnie podtrzymywać przy życiu, ten przyjaciel i ta praca, y, abym y, na pewno nie zwariowała przy tym śmiesznym challenge'u. Y, no. Dziękuję. Jezu, w ogóle jaką on ma mordę paskudną, co ja w ogóle wybrałam? Ale okej, to nie był nasz główny target, tylko po prostu musimy na przykład Gienkę poznać. Gienka, mordo. Rozmawiaj o zainteresowaniach, proszę, mordo. Mordo! Mordo jest chętna, mordo. Nie. O Jezu, zabawiaj, żartuj! <gasps> To pyka. Yy, ona chyba ma kotów dużo. No nie, jak to? Nie ma kotów dużo? Miała chyba. Kanonicznie? Nie, kurde no! Co cię interesuje? Balony cię interesują, co słychać w pracy, no! Zabawiaj, żartuj, żrec! Rozmawiaj o pilotku, nie, to może, kurwa, o zainteresowaniach po raz drugi. Dobra, wyszło, chwal się. Zaradnością? Ja jestem zaradna? Ona w to uwierzy. Okej. To osiągnięciami? No w sumie jesteś tym pilotem chyba. To jakieś osiągnięcie jest. Nie każdy może zostać y, tym pilotem samolotu. Przytul po przyjacielsku. Ej, wyszło, jakie mamy w ogóle relacje z tą starą? siedemnaście. No nie jest zbyt dobrze, ale też bym powiedziała, że nie jest zbyt źle, także luz. No dawaj. Pocałuj muśnij wargami? Nie.
No, kotach. To zainteresowanie! O film, proszę bardzo. Torciki jak wchodzą, jak cudownie, jak fajnie. To jeszcze chwal się raz zaradnością. Dlaczego? To połaskocz na przykład po bokach. Albo po dupie połaskocz. A w dupie cię... Zamów taksówkę do domu. Do domu! Tak. Eee, Boże, mamy te dwie mordy do wykarmienia, to nie jest dobre, ale przypuśćmy, że jest zajebiście, także... Mm, nie wiem, na wszelki wypadek, żeby oni nie skończyli tak jak nasz, nasza nadzieja, czyli mianowicie, żeby nie spieprzyli, to kupię im trochę więcej tego wszystkiego. Mam nadzieję, że e, będzie dobrze. Na pewno będzie dobrze, będzie zajebiście. No, dobrze. To teraz sama sobie zjedz śniadanie. Czekaj, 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 creepy telefon czy może loteria? Może to loteria? Nie zdążyła, jak to? Boże, ta gra jest straszna, ja pierdzielę. To jest... Nie dlaczego? Już miałam ją kłaść spać. Weź tylko skorzystaj. Idź spać w pieruny, mnie w ogóle nie irytuj. No gdzie poszła spać? Tu masz spać. Tu! Jezu! Ale to jest ciężkie. W ogóle jak te psy. Jestem ciekawa, jaka byłaby mieszanka genów z tego psa i z tego psa. Z pracy i z przyjacielem. To byłby jeden wielki rage, prawda, MeriMari? Tak! Tak. Tak, to byłby naprawdę wielki rage. To byłby naprawdę wielki rage. Byłby taki największy rage na świecie. Ej, ej, ktoś tutaj przyszedł. <gasps> Mordwix. O nie. Nasz potencjalny przyjaciel się właśnie ulotnił i co w tym momencie? I gówno. Poczekaj, chociaż nie, może zaprosimy Gienkę. Zawołaj sąsiada. Tylko jak się ona nazywała? Chyba to jest to dziadostwo. Zaproś. Podamy obiad. Jak to dzisiaj nie mogę? Ty stara pędo! Ty musisz dzisiaj, bo nie wiadomo, czy do jutra dożyjesz, bo jesteś taka stara, że może wykorkujesz. Chodź tutaj. Zaproś! Dlaczego? Zawołaj sąsiada. To porozmawiaj z tym Pinteksem. Kurwa! Nie mogę po prostu, no. Co jest i tak z tą grą, no? Bla, bla, bla.
Gdzie jest ta stara brukwa? Niech ja, ja, niech ja ją znajdę. Gdzie ona się tu kryje? Ona tutaj była gdzieś, nie? Gdzie ona jest? Tu? Nie. Tu? Nie. Tu? Nie. Tu? Gdzie jest ta stara? Gdzie ona jest? No gdzieś tu powinna być. No tu była z tymi swoimi kotkami zasranymi. Gdzie jest to stare babsko? Ja je znajdę. Przeszukam i przeczeszę każdy dom w poszukiwaniu tego pierdzielonego babska. Gdzie ona jest? Gdzie ona jest? Ja wiem, że ona tutaj gdzieś jest. Gdzie jest ta rodzina? Ja mam czas. Ja mam czas. Ja naprawdę mam czas. <laughs> Ja witam, szanowna pani. Czy się przypadkiem pani nie chce rozgrzać? Zapraszam. Zapraszam serdecznie. Proszę bardzo wejść. Dziękuję. Dziękuję, stara ruro, że byłaś chociaż na tyle uprzejma. Ale tu za późno. Za późno, mordo. Za późno. Stanowczo. Za późno. Ale zrobiłam ci chujową klatkę, przepraszam. Jestem początkującym architektem specjalnej troski, także wybacz mi. Ale myślę, że <laughs> jak to brak funduszy. Gdzieś sprzedam coś, na czym ci zależy. Pewnie na tych garnkach. I na tym, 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 i na tym. Dobrze. Dzień dobry. Już zamknęłam tą pindę. Dobra, na wszelki wypadek. Czy tutaj pociągnę? Nie mogę? Dobrze. Dobrze. No. I co, tutaj dywany też się palą w tej części? Mam nadzieję, że tak. Także proszę bardzo, tutaj mamy taki nie? Nie pasuje taki dywanik? To może taki. A kolejny może sraki. Też nie pasuje. Dobrze. No ona się musi podpalić, nie? Nie ma innej opcji. Chociaż kurwa mam, mam wrażenie... O, dobra. Dobra. Także ugotuj swój specjalny ostatni posiłek. Kurde, zapomniałam o blacie seryjnie. <laughs> Ta gra nawet w takim momencie mnie wydymała. To jest po prostu niesamowite, nie?
Ta gra naprawdę ma istną bekę ze mnie. Mam tak, odnoszę naprawdę takie niezmierne wrażenie. Naprawdę. Stara ruro. Nadaj się na coś, chociaż odbierz ten zasrany, zawszony telefon swój. Ciekawe, kto to dzwoni. Jestem sama ciekawa. Podnieś słuchawkę. No, pff, nie podniosłaś. Jak mi przykro. A może to właśnie policja dzwoniła, czy coś. Tak. Wiem to tylko ja i moi widzowie. Podaj śniadanie. Czekaj, odwrócę to tej starej starej babie. Dobrze? Co ty za sałatkę przygotowałaś? Nie ma takiego tego, no kurde, ja chciałam cię spalić, nie? No nie, no proszę, no. Nie, nie gotuj tego. Pozwólcie temu... Dlaczego nie mogę jej podpalić, no Boże? Czemu? Czego mi brakuje w tej klatce, żeby ją podpalić? No? Chciałam się tylko zemścić. Nie mogę. Nie mogę. Mogę tylko cierpieć w tym domu. Pierdziele. Podaj obiad. Może chociaż zwierzęta zjedzą. Proszę, częstujcie się. Ta gra jest po prostu straszna. Ja nie wiem, co mam tutaj już robić. Może po prostu, nie wiem, niech sobie ćwiczy e, logika czy coś. Nie wiem, w ogóle w dupie to mam, naprawdę jestem wkurzona w tym momencie. Gratulacje. Rację. W ogóle to one obszczały mi całą tą, cały ten balkon, czy jak to tam nazwać? No fajnie, no. Super. No nie zesraj się, no. A gdzie jest twój samochód? Mam nadzieję, że teraz podjedzie. Od dziewiątej. Idź do tej roboty, mordo. Chociaż tyle. O Jezu. Jesus Christ. Zacytuję siebie sprzed paru odcinków, ponieważ to był dobry cytat emocjonalny, podsumowujący to, co się dzieje w The Sims jeden, czyli dupa, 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 dupa. Czemu z Gieńką mamy dwa punkty tylko jak przed chwilą mieliśmy więcej tych punktów do jasnej cholery? Ja to pamiętam dokładnie, przed chwilą tak było. O co chodzi? Gieńka! Ja wiem, że ty masz ból dupy do mnie o to, że chciałam cię prawie spalić żywcem, ale to tylko po prostu było moje chwilowe załamanie nerwowe. Dlaczego mamy zero? Czemu? Dlaczego? Kurwa.
Dlaczego? Czemu? Czemu tak się dzieje w tej grze? Eee. Ej, a chociaż może Brada wyrwiemy. Chociaż, może. <laughs> Może on ma jakiś przyjaciół. Może. Zaproś. Za minutkę będę. Dobrze. Podaj mu obiad, żeby tak szybko z ciebie nie zrezygnował. No i czemu ty możesz normalne, kurde, kotlety robić? <gasps> Kwiatka ci przyniósł, a ta Gienka nic nie potrafi. A i nawet sobie wziął tego. Pocałuj muśnij wargami. Pierdzielę tą grę! Naprawdę...